Ostatnią rzeczą, jaką zobaczyłem, zanim straciłem przytomność, zanim krzyk rozdarł mrok kriostazy i przywrócił mi przytomność, była twarz Janusza. Niespokojnego, pewnego siebie Janusza, którego znałem, pierwszego pilota Pathfindera, ale zniekształcony obraz, zamrożony w czystej panice, z szeroko otwartymi oczami i ustami otwartymi w bezgłośnym krzyku, który zdawał się rozbrzmiewać w bezwładnych korytarzach statku. Ta wizja, wypalona w mojej pamięci, była pierwszym pęknięciem w fasadzie normalności, pierwszym zwiastunem koszmaru, który czekał nas w pustce w butach. Pamiętam ostry trzask, który towarzyszył nagłemu przebudzeniu kapsuł kriostatycznych. Nie był to cichy, zaprogramowany szum, ani stopniowe przejście w stan jasności, którego oczekiwaliśmy. To był gwałtowny wstrząs, jak powrót do życia z wiadrem lodowatej wody. Powietrze w płucach było ostre, a ból głowy pulsował za oczami, gdy mgła kriostazy się rozwiała. Wokół mnie odgłos kaszlu, jęków i delikatnego szurania setek ciał przeciągających się, budzących się z głębokiego, wymuszonego snu. Dwustu kolonistów.